Jak jest u nas dzisiaj zimno. Dzisiaj jest najzimniejszy dzień w naszej okolicy. Tą storkę, którą widzieliście dzisiaj rano albo jeszcze wczoraj w nocy, nie wiem, o której tam żeście do mnie zaglądali, to była storka, gdzie ja byłam na zakupach z Markiem w weekend. I w weekend jeszcze było tak fajnie, tak cieplutko, a ten cały tydzień jest bardzo zimny. Zobaczcie, ja jestem w domu, mi się nie chce rozbierać, bo jest tak nieprzyjemnie. Najpierw padało i później właśnie, wiecie, może tak zacznę. Na Florydzie w ogóle jest tak, że jest w ogóle parno strasznie, jak spadnie deszcz, ciepło, jak spadnie deszcz, a dzisiaj i w ogóle ten cały tydzień było tak, że jak spadnie deszcz, to jest zimno. O, jest, no mówię wam, tak jest nieprzyjemnie. Zima zawitała i do nas.